Witam się znów z Wami z Falenicy w fantastycznych emocjach, bo ta fantastyczna orkiestra, którą Państwo widzicie za mną, właśnie zakończyła swój występ i ja do teraz mam ciary. Państwo zobaczycie na przebitkach, bo nagraliśmy Wam, żeby nie przeszkadzać tutaj Państwu, bo to jednak konkurs. Dziewiąty przegląd orkiestr ochotniczych Straży Pożarnej Województwa Mazowieckiego, a ze mną Młodzieżowa Orkiestra Dęta O S P Gozdowo. Pod, pod dyrekcją Edwarda Wielguckiego. Dzień dobry.
Zgadza się, dzień dobry.
A ze mną również Martyna Grączewska, jedna z muzyczek. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja bym chciała zapytać, czy podobnie jak ja miałam te ciary przed sceną, to wy takie same ciary macie na scenie? Jakie to są emocje podczas koncertu?
Tak. Tak, jest bardzo duże wrażenie. Jeżeli utwór jest bardzo dobrze przygotowany, wtedy właśnie, szczególnie jako dyrygent, odczuwam coś takiego.
Aha.
Jestem pewien, że wszystko jest dobrze zrobione, że instrumentaliści zagrają swoje partie i wtedy właśnie przychodzą emocje i to uważam jest bardzo pozytywne, bo ma to wpływ na wykonanie.
Mhm. Jak dużo trzeba ćwiczyć, żeby zagrać tak, jak wy tutaj dzisiaj?
Trzeba spotykać się co najmniej trzy razy w tygodniu.
Mhm.
Zawsze powtarzam, nic nie ma bez pracy.
Aha.
Wszystko trzeba wypracować, tym bardziej tutaj, gdzie orkiestra jest orkiestrą amatorską i wszyscy tu obecni instrumentaliści są nauczeni grania przeze mnie.
Mhm. Mhm.
Także bardzo dużo czasu to, na to trzeba poświęcić, szczególnie dla uczących, a przy tej trudności repertuaru, jakie gramy teraz, no trzeba pograć trzy cztery latka, żeby móc zasiąść do takiej orkiestry.
Rozumiem. Ja zapytam o emocje tutaj przy instrumencie muzycznym. O czym się myśli, kiedy się gra? Tylko i wyłącznie o muzyce, o nutach, czy jednak gdzieś tam myśli uciekają?
Tak, no najbardziej myślimy wtedy o nutach własnych, ale trzymamy kciuki na przykład za orkiestranta, który gra daną solówkę w danym momencie. Emocje są bardzo duże, nawet teraz jeszcze cała drże po, po tym wszystkim. Jest wspaniale. Ja też gram od samego początku, odkąd pan kapelmistrz jest z nami już dwadzieścia pięć lat, z małą przerwą na założenie rodziny oczywiście. I emocje od samego początku do teraz przez tyle lat są takie same, ogromne i wzruszamy się na każdym kroku, więc jest wspaniale.
A jeśli chodzi o dobór repertuaru, są takie bardziej ulubione, mniej ulubione? Trochę mrugam okiem do tego Króla Lwa, którego dzisiaj słyszeliśmy.
Oczywiście rozrywkowe numery są na, naszymi ulubionymi, bo są takie wpadające w ucho i łatwiej się jest ich nauczyć. No ale niektóre wymagające, jest większa satysfakcja, jeśli się takie utwory nauczymy, które są naprawdę dużo, dużo pracy wymagają.
A jaki jest dobór muzyków? Kogo my tutaj za nami widzimy?
Są to młodzi instrumentaliści, jednak już z pewnym stażem, tak jak powiedziałem, no około czterech lat, żeby zacząć grać w orkiestrze, takiej systematycznej nauki, naprawdę, szczególnie zwracając uwagę na te podstawowe sprawy, nauka nut na początku, żeby to wszystko było wypracowane, zrobione. Później jest o wiele, wiele lżej, później jest o wiele piękniej, później są utwory trudniejsze. No, już dzieło muzyczne, wspaniała rzecz. Dążymy do tego, żeby nasze utwory były właśnie dziełami muzycznymi, ale żeby to zrobić, trzeba być zakochanym w muzyce, zakochanym w orkiestrze. Trzeba nie liczyć czasu, trzeba określać sobie cele i za wszelką cenę je realizować.
A my tutaj mamy też cichą bohaterkę na rękach. Ewa jest pana wnuczką. A ja bym chciała zapytać, jak rozbudzić miłość właśnie w tak małych dzieciach do muzyki?
No trudne pytanie pani mi zadaje, bo ja mam sześcioro wnucząt, <laughs> ale do muzyki no udało mi się. Dwoje moich wnuków chodzi do szkoły muzycznej w Płocku i uczy się grać na saksofonach. Myślę, że nie, z niezłym skutkiem.
Mhm. A na czym polega ta miłość do muzyki? Co w niej jest takiego, że ona tak bardzo porusza serca?
O nie wiem, trudno mi odpowiedzieć na takie pytanie. Po prostu trzeba to kochać. Dwoje moich dzieci też gra w orkiestrze, córka na klarnecie. Synek niestety go dzisiaj nie ma z nami, dopiero się uczy, ale też pokochali to poprzez chodzenie ze mną na występy, oglądanie orkiestry.
To ja bym bardzo poprosiła o próbkę tej miłości, że tak to ujmę. Jeśli mogę poprosić o taki krótki występ specjalnie dla naszych widzów, dla widzów T V P trzy Warszawa. Ja Państwa zostawiam, ja się żegnam. Zostawiam Państwa w bardzo dobrych rękach. Bardzo proszę.
No, brawo. Proszę Państwa, nie wiem, ja mam, ja mam, ja mam jakąś słabość, tak jak e, śpiewała pani.
Czemu mnie tak załatwili?